E-kurs naturalnego planowania rodziny według metody profesora Recera. Odcinek szósty. Dla par odkładających poczęcie. Typowy cykl, czyli jak zacząć stosowanie metody objawowo-termicznej i jak używać karty obserwacji. Zanim przejdziemy do technicznej części wykładu, warto podkreślić, że pomimo tego, iż uczymy się obserwować i odzwierciedlać w kartach obserwacji fazy cyklu miesiączkowego kobiety, to ludzka płodność zawsze dotyczy pary. Ludzka miłość to wrota do tego, abyśmy mogli pozostawić po sobie ślad zarówno w postaci unikatowej informacji genowej, jak i dziedzictwa myśli i wartości, które odzwierciedli się w naszych dzieciach. Nie ma więc nic bardziej naturalnego niż współdziałanie kobiety i mężczyzny w sprawach, które dotyczą planowania rodziny. Jeśli tak podejdziemy do kwestii monitorowania płodności, jasnym stanie się, że kobieta nie powinna pozostać jedyną zainteresowaną uczestniczką obserwacji, lecz tak samo powinien w tę obserwację być zaangażowany jej mąż, przyszły ojciec jej dzieci. Mając podstawowe informacje o metodzie naturalnego planowania rodziny, spróbujemy rozpocząć obserwację cyklu miesiączkowego. Przyda się nam odpowiedni termometr i aplikacja inner cycle kropka org, w której będzie można codziennie notować wyniki obserwacji. Jeśli tak będzie dla Was wygodniej, możecie też skorzystać z papierowej karty cyklu i tam zapisywać swoje dane w formie tradycyjnej. Wystarczy założyć konto, podać login, rok urodzenia, liczbę obserwowanych cyklów, która na początku wynosić będzie zero. Najkrótszy cykl. Wpisz długość najkrótszego cyklu z ostatnich dwunastu zapisanych w kalendarzu czy w telefonie. Najwcześniejszą pierwszą wyższą temperaturę, którą dopiero ustalimy, więc początkowo nic nie wpiszemy. Załóżmy, że jesteś osobą początkującą i nie planujesz poczęcia. Na początek zajmiemy się wyznaczeniem niepłodności bezwzględnej, a potem powiemy o regule początku płodności w cyklu dla kobiety niedoświadczonej. Przyjmijmy, że pomiar poprzebudzeniowej temperatury ciała będzie odbywać się w ustach pomiędzy godziną szóstą a siódmą rano. Do systemu wprowadzimy wyniki pomiarów temperatury oraz obserwacji śluzu według naszego nazewnictwa. Mając wprowadzone dane, przyjrzyjmy się zwyżce temperatury i zacznijmy interpretację pierwszej karty. Pierwsze zadanie. Znajdź szczyt objawu śluzu. Objawy śluzu są omówione w odcinku czwartym.
Dzień szczytu objawu śluzu to ostatni dzień występowania śluzu relatywnie najlepszej jakości w danym cyklu. W naszym przykładowym cyklu szczyt śluzu wypada w trzynastym dniu cyklu i oznaczamy go dużą kropką nad symbolem śluzu. Drugie zadanie. Znajdź i sprawdź powód występowania temperatur zakłóconych. Dwie temperatury ujęte są w nawias jako temperatury zakłócone. Pierwsza temperatura zakłócona jest w szóstym dniu cyklu. Powodem jest za późno zmierzona temperatura, czyli pomiar odbył się poza stałą porą mierzenia. Druga temperatura zakłócona wystąpiła w siódmy dzień cyklu, gdyż poprzedniego dnia wieczorem nastąpiło wypicie alkoholu. Zobacz, gdzie w okolicach dnia szczytu temperatura zaczyna wzrastać. Następnie znajdź w okolicy szczytu śluzu pierwszą temperaturę wyższą od poprzedzających ją sześciu niskich temperatur. Sprawdź, czy pojawia się ona po szczycie śluzu. Jeżeli tak, obrysuj ją kółkiem. To pierwsza wyższa temperatura po szczycie. W tym cyklu wypada ona w czternastym dniu cyklu. Ponumeruj wstecznie sześć niższych temperatur. Pierwsza niższa temperatura pojawia się trzynastego dnia cyklu i numerując wstecznie mamy pozostałe niższe temperatury. Wykreśl linię podstawową, poziomą, przerywaną linię, przechodzącą przez najwyższy punkt z sześciu niższych ponumerowanych temperatur. W tym cyklu najwyższą temperaturą spośród sześciu niższych jest temperatura w trzynastym dniu cyklu, więc przez nią przebiega linia podstawowa. Dwie kolejne wyższe temperatury po dniu szczytu pojawią się w piętnastym i szesnastym dniu cyklu. Sprawdź, czy trzecia z wyższych temperatur po szczycie jest wyższa o co najmniej dwie dziesiąte stopnia Celsjusza od linii podstawowej. Jeśli tak, to wieczór tego dnia możemy przyjąć jako początek okresu niepłodności bezwzględnej. W tym cyklu trzecia wyższa temperatura jest wyższa o dokładnie dwie dziesiąte stopnia Celsjusza od linii podstawowej. Dlatego wieczór szesnastego dnia cyklu przyjmujemy jako początek okresu niepłodności poowulacyjnej, który trwa aż do końca cyklu, czyli do ostatniego dnia przed następną miesiączką. W tak wyznaczonym okresie niepłodności bezwzględnej indeks Pearla równa się zero, co daje nam sto procent pewności, że w tym czasie nie dojdzie do poczęcia. W metodzie Rötzera dla ułatwienia zapisu obserwacji stosowane są specjalne symbole. Dni, w których nie wystąpiły żadne objawy płodności, możemy oznaczyć na karcie jednym z trzech symboli. Nic nie czuję, nic nie widzę. Symbolem tym oznaczamy dzień, w którym nie zaobserwowano żadnych odczuć i nie zaobserwowano śluzu na papierze toaletowym.
Odczucie suchości. Wyraźne odczucie suchości na zewnętrznych narządach płciowych, zwykle nieprzyjemne. Stała wydzielina. Niezmieniająca się, stale obecna wydzielina, nie mająca charakteru śluzu szyjkowego. Do zapisywania objawów płodności występujących w przebiegu cyklu używamy symboli. Objaw wnikliwej obserwacji. Jest to odczucie pojawiające się czasem w pochwie na początku objawu płodności, tuż przed pojawieniem się śluzu, które kobiety opisują jako wrażenie spływania, bulgotania wewnątrz pochwy, odczucia posiadania pochwy, ale bez śluzu widocznego na zewnątrz. Jest to pierwszy objaw płodności w tym cyklu. Wilgotność odczuwana na zewnętrznych narządach płciowych. Śluz. W okresie okołoowulacyjnym szyjka macicy produkuje śluz, który można zaobserwować na zewnętrznych narządach płciowych lub na zewnętrznym ujściu szyjki macicy. Charakter śluzu zmienia się w przebiegu cyklu, a ze względu na jego wpływ na płodność określamy go mianem dobrej jakości lub gorszej jakości. Śluz gorszej jakości, lepki, gęsty, biały, zapisujemy symbolem S z odpowiednim indeksem u góry opisującym właściwości śluzu. Śluz dobrej jakości, rozciągliwy i mniej lub bardziej przejrzysty. Poszczególne odmiany symbolizuje literka S z odpowiednim indeksem u góry opisującym właściwości śluzu. Śluz przypominający wyglądem surowe białko jaja, rozciągliwy nawet na kilka, kilkanaście centymetrów, przejrzysty z ewentualnymi pojedynczymi białymi smugami. Śluz szklisty, rozciągliwy i przejrzysty jak szkło. Śluz płynny, tak wodnisty, że nie tworzy rozciągliwych nitek. Intensywne odczucie mokroślisko, wrażenie śliskości i naoliwienia w przedsionku pochwy. Śluz tak wodnisty, że nie tworzy nitek. Jeśli kobieta bada szyjkę macicy, wówczas swoje obserwacje zapisuje na karcie, stosując takie symbole. Szyjka twarda, w dotyku przypominająca czubek nosa. Szyjka miękka, jak wargi. Szyjka zamknięta. Szyjka otwarta. Szyjka badana dwoma palcami. Do zapisu obserwacji cyklu stosowane są również inne symbole. Krwawienie. Gęstość i wysokość kresek odzwierciedla natężenie krwawienia. Ból okołoowulacyjny. Ból w dole brzucha, który wywołany jest działaniem estrogenów na więzadła miednicy małej. Nie wskazuje on na dzień owulacji, ale na czas płodności. Objaw piersiowy. Napięcie piersi w fazie około- i poowulacyjnej powstaje w wyniku działania progesteronu. Szczyt objawu śluzu. Ostatni dzień relatywnie najlepszego śluzu w danym cyklu. Współżycie małżeńskie. Temperatura zakłócona. Późno poszłam spać. Alkohol. Większa ilość wypita poprzedniego wieczora lub w nocy.
Więcej informacji na w w w kropka inner kropka p l oraz inner cycle kropka org. Dołącz do nas na w w w kropka facebook kropka p l ukośnik dwoje naturalnie.